Pan z wami.
I z duchem.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Ktoś z tłumu rzekł do Jezusa: Nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby podzielił się ze mną spadkiem. Lecz on mu odpowiedział: Człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Powiedział też do nich: Uważajcie i strzeżcie się wszelkiej chciwości, bo nawet gdy ktoś ma wszystkiego w nadmiarze, to życie jego nie zależy od jego mienia. I opowiedział im przypowieść. Pewnemu zamożnemu człowiekowi dobrze obrodziło pole i rozważał w sobie, co tu począć, nie mam gdzie pomieścić moich zbiorów. I rzekł: tak zrobię, zburzę moje spichlerze, a pobuduję większe i tam zgromadzę całe moje zboże i dobra. I powiem sobie: masz wielkie dobra na długie lata złożone, odpoczywaj, jedz, pij i używaj. Lecz Bóg rzekł do niego: głupcze, jeszcze tej nocy zażądają twojej duszy od ciebie. Komu więc przypadnie to, co przygotowałeś? Tak dzieje się z każdym, kto skarby gromadzi dla siebie, a nie jest bogaty u Boga. Oto słowo Pańskie. O, zapraszam dzieci. <clears throat> Świetnie. Dzisiaj chciałbym wam powiedzieć taką historię o pewnej miejscowości, w którym ludziom żyło się bardzo szczęśliwie. Mieli dużo, ra- dużo radości, patrząc na siebie, bawiąc się razem wspólnie, pracując, modląc się razem. Wielu tych ludzi z sobą bardzo lubiło być. Ale pewnego dnia w tym mieście pojawił się ktoś, kto był bardzo bogatym kupcem. Przywiózł ze sobą bardzo dużo pieniędzy, dużo różnych kosztowności, bardzo takich, dużo pięknych rzeczy. I ludzie zaczęli mu zazdrościć. Zazdrościć, że on ma tak wiele.
I pojawiło się w nich coś, o czym dzisiaj Pan Jezus mówi w Ewangelii. Pojawiła się w nich chciwość. To wszystko zniszczyło. Przestali siebie widzieć, e, zaczęli rywalizować bardzo ze sobą, zazdrościć sobie, e, nie chcieli się spotykać ani wspólnie bawić. No i zobaczył to rabin, taki mądry człowiek, który był w tej miejscowości. I on zwołał ich wszystkich i powiedział: czy wiecie, jaka jest różnica między oknem a lustrem? Jaka jest różnica między oknem a lustrem? Kto mi powie? Hmm?
W oknie widzi się świat, a w lustrze swoje odbicie.
Mhm. A czemu tak jest? Co jest w tym lustrze, że nie widać w, przez nie innych ludzi? Co jest w tym lustrze? Wiecie, jak powstało lustro? Co tam jest z tyłu lustra, jakby z drugiej strony, stoimy przodem do lustra, to z tyłu lustra, co tam jest na tym lustrze, że nie widać innych ludzi? Otóż zdradzę wam dzisiaj taką tajemnicę, że z tyłu lustra jest srebro. Lustro to jest szyba, która jest pokryta srebrem. I nagle przestajesz widzieć ludzi, tylko widzisz siebie. No i ten rabin im opowiedział, że tak się zamienia szyby w lustra. Oczywiście lustra też są nam potrzebne. Kiedy się rano myjemy, przygotowujemy do dnia, no to lustro jest potrzebne. No ale ten rabin im powiedział, że wystarczyło, że pojawiło się trochę srebra, albo nawet w tej wiosce bardzo dużo srebra, żebyście przestali siebie widzieć. I dzisiaj Pan Jezus nas przed tym, za, przed tym przestrzega, że chciwość to jest coś takiego w sercu, co powoduje, że my nie widzimy innych ludzi, że przestajemy patrzeć przez okno, a bardzo często patrzymy w lustro, widzimy tylko siebie. Więc dzisiaj się o to modlimy, żeby widzieć innych ludzi i że to w ogóle jest bardzo fajne widzieć innych ludzi, być z nimi. Czasami w wakacje mamy dużo takiej okazji, żeby być z innymi ludźmi, cieszyć się z innymi ludźmi, by razem się bawić, by razem pracować, by razem być. I to jest właśnie takie patrzenie na świat przez okno. Dobrze, bardzo wam dziękuję.
Bardzo <clears throat> ważną rzecz nam dzisiaj pokazuje Słowo Boże. Tak jak dzieciom mówiłem o tym lustrze, to <clears throat> wczoraj sobie pomyślałem, że takim symbolem dzisiejszej Ewangelii może być kompas. Kompas to jest ten przyrząd, który zawsze wskazuje na północ. Ale oczywiście może się tak stać, że, że kompas też jest rozregulowany. I taki człowiek właśnie podobny do rozregulowanego kompasu przychodzi do Jezusa. Rozregulowało go życie. Jest jakiś problem, podział spadku. Jest jakieś napięcie w jego rodzinie i to go strasznie rozbija. I my oczywiście mamy mnóstwo takich sytuacji, które są jakimś napięciem w naszym życiu. Podział spadku, trudne rozmowy, różne trudne doświadczenia naszego życia. I wtedy niezwykle ważne jest posiadanie tego kompasu. Takiego kompasu w mojego serca, który, a co mi wskazuje? Wskazuje mi te takie najbardziej fundamentalne kierunki, że czymś, co, co jest istotą życia ludzkiego, są więzi. Że ten kompas mi wskazuje na więź z Bogiem. Że ten kompas mi pokazuje na więź z ludźmi, z samym sobą, z przyrodą. To jest coś, co moglibyśmy dzisiaj powiedzieć jest jakimś odbiciem tajemnicy Boga w nas, że my jesteśmy relacyjni, że jesteśmy świadomi tych relacji, że potrafimy sobie je wyobrazić. Jest jakąś przepiękną tajemnicą człowieka, że, że my mamy wyobraźnię. I że ta wyobraźnia potrafi pomieścić coś niesamowicie dużego. Potrafimy w tej wyobraźni pomieścić świat, kosmos, pomieścić tak wiele relacji, tak wiele więzi. Jesteśmy świadomi tego świata. Jestem w, w czasie takiej lektury przepięknej książki o przyjaźni między C S Lewisem i, i, i Tolkienem. I to, co tych dwóch ludzi fascynowało, to było tworzenie światów.
Tworzenie światów takich jak ten świat Śródziemia, który stworzył Tolkien, takiego świata jak świat Narnii, który stworzył Lewis. I to, co było niezwykłe, to to, że te światy były spójne. I kiedy oni bardzo często o tym rozmawiali, to byli głęboko przekonani, że tworzą te światy w literaturze, tworząc, tak jak Tolkien, tworząc języki tego świata, że te światy są odbiciem świata Boga, świata stworzonego przez Boga. Ich to fascynowało. I mieli głęboką świadomość, że, że, że pokazują ten świat, który opisywali, który tworzyli w tej literaturze, właśnie dlatego, że chcieli powiedzieć, jest pewien wzór świata, jest pewien mit, który jest prawdą. Jest ten świat, który stworzył Bóg. I że w tym świecie przedziwnym, w którym są paradoksy, człowiek może siebie odnaleźć. I ten człowiek rozregulowany, z rozregulowanym kompasem swojego serca przychodzi do Jezusa i mówi: nauczycielu, powiedz mojemu bratu, żeby się podzielił ze mną spadkiem. Jezus wie, że to jest za proste, że tak się nie, nie da rozwiązać tego problemu. I mówi: człowieku, któż mnie ustanowił nad wami sędzią albo rozjemcą? Ja, ja nie chcę w ten sposób. Tego się tak nie da. Musi się coś w was stać. I w tym człowieku, z którym jesteś w sporze i z tobą, żebyście się spotkali. Niezwykła jest ta hi- historia tych spotkań Tolkiena z Lewisem, kiedy oni w pewnym momencie też spotykają się w Bogu. Kiedy Lewis dochodzi do, do tego aktu wiary, potem pisząc o sobie mówi: byłem najbardziej opornym ateistą świata. I to, co dla niego było fascynujące, to to, że w tym jego ateizmie Bóg go zdobył. Mówi: nie mógłbym sobie tego wymyślić. Jestem przykładem kogoś, w kogo życie wkroczył Bóg i zdobył go. I był potem zafascynowany tym.
Z jednej strony widząc autonomię człowieka, który może tworzyć, który może żyć, który jest poddany różnym prawom, też bardzo trudnym. Lewis miał takie doświadczenie choroby swojej żony. Poznał kobietę, z którą się ożenił bardzo późno, mając blisko sześćdziesiąt lat. Zakochał się w tej Amerykance, która była zafascynowana jego literaturą. I bardzo szybko po tym poznaniu się, po tym ślubie, oni odkryli, że ona jest chora na nowotwór. I to, był, to było coś, z czym przyszli do Boga oboje. I Lewis wspomina o takim momencie, kiedy modlili się o uzdrowienie. Do końca nie wiemy, jak ta modlitwa wyglądała, czy tylko oni sami się modlili, czy przyszli do, do kogoś ze swoich przyjaciół. Ale potem byli głęboko przekonani, że Bóg dał im jeszcze trzy lata. Że Joy została uzdrowiona. Mieli jeszcze trzy lata pięknych wyjazdów, bycia razem. Bóg odpowiedział na swój sposób. W tym sporze, kiedy wołali o uzdrowienie, Bóg odpowiedział tak, jak chciał. W, w patrzeniu na swoje serce jak, jak na kompas, nawet nie chodzi o to, żeby chcieć mniej. W tej Ewangelii nie chodzi o to, że, żeby człowiek chciał mniej, ale żeby chciał inaczej. Chciwość, która jest jedną, jedną z takich przyczyn rozregulowujących nas, nawet nie, nie jest problemem to, co my chcemy, tylko że my możemy chcieć tego bez Boga. I dzisiaj Pan Bóg nas zaprasza do tego, żeby, żeby poddać się właśnie tej regulacji, żeby przyjść do Niego i powiedzieć: nastaw mnie na nowo. Właśnie ustaw mój kompas w tym wszystkim, co przeżywam, w tym, czego nie rozumiem, w tym, co jest moim grzechem, co jest grzechem świata, co mnie rozregulowuje. Mogę dzisiaj przyjść do Ciebie i, i zyskać kierunek, zyskać pokój. Modlitwa, liturgia, cisza to jest coś, co nas reguluje, co daje nam tę wskazówkę, moc, siłę, łaskę, by wobec tych paradoksów naszego życia żyć w pokoju.